Ha, ale jajca, zobaczcie, co się dzieje. Szczupły zaatakował klenia. Patrzcie, nie wiem czy... Oj, w końcu mamy kluskę, na jaką czekaliśmy. Miejmy nadzieję, że się tylko rybka nie wypnie. Cześć, siema. E, dzisiaj z samochodu, bo na polu są troszeczkę kiepskie warunki. Wieje dość spory wiatr, chociaż teraz wjechałem tutaj za wał. E, I chyba nie jest tak tragicznie, jak myślałem, ale na otwartej przestrzeni strasznie dmucha. No co, ostatnio ze spinningiem byłem wcześnie rano, były warunki, jak widzieliście, było dość chłodno i tak dalej. No teraz już jest o niebo lepiej, warunki już się poprawiły, trawka sobie zaczyna e, rosnąć, no i temperatura wody, temperatura wody już na pewno się trochę podniosła. No i co, będziemy próbowali jakieś kleniki złapać. Oczywiście e, w tym tygodniu poświątecznym troszeczkę nam dni zabrakło. Także e, no byłem troszeczkę zmuszony wyjechać tak rano i, i próbować coś dla was nagrać. No wybrałem klenie. Miejmy nadzieję, że będzie więcej rybek niż ostatnio. Ostatnio było jeszcze chłodno. No i, no i tych rybek, jak widzieliście, no nie było zbyt wiele brań. Jakąś tam rybkę udało się złowić. No dziś też, no z rana przed pracą, słuchajcie, no jakieś dwie godzinki. Ale mam nadzieję na jakieś ryby. Na pewno się ruszyły. Woda fajna, chociaż ryby trzeba podchodzić od, od dołu rzeki, bo znaczy od ogona, bo na pewno będą płochliwe. No bo woda jest przezroczysta, no praktycznie przejrzysta. Dawno nie było deszczu, wody, rzeka zdążyła się dość dobrze oczyścić. No i co? No i oczywiście będę bardzo zadowolony, jeżeli uda mi się jakiegoś jazia złowić, no ale nie robię sobie specjalnych nadziei. No zobaczymy, wiecie, jak z tymi rybami jest. Bywają kapryśne, szczególnie tak jak już wam mówiłem, tutaj w naszej okolicy no dużo mniej tych rybek się łowi niż na przykład kleni. Dobra, słuchajcie, będę leciał. No i będę próbował jakieś rybki złowić. Także no trzymajcie kciuki, <laughs> żeby się udało. No ale miejmy nadzieję, że, że coś tam się uda wydubać. Co, słuchajcie, zaczynamy zabawę. Nie będę za dużo ględził, bo podszedłem nad wodę. Widzę, że ryby się makabrycznie płoszą, a nie mam zamiaru podchodzić do wody na partyzanta. Powiem wam, że na razie słabo z aktywnością. Nie widzę, żeby to słońce zaczyna wychodzić. Powyżej widać jakąś rybkę przy powierzchni. Spróbowałem jej podrzucić.
O, od razu był atak. Znaczy, że to klenik. O, mamy branko. Ale próbuję. O, wyżej coś się spławiło. A powiem wam, że myślałem o muchówce i o żukach, ale tak wiało, to nagle się zaczęło uspokajać, że nawet mi to przez myśl nie przyszło. A, jest tutaj rybka, bo znowu brała. O, widzę, że już łatwo nie będzie, bo, bo brania są takie bez szaleństw. Ach, mieliśmy rybę. A widzicie? O, skubie. O, prawie. Widziałem, jak brał teraz. Mamy tu rybkę. Chcę go spłoszyć. Dobra, przesuwamy się. Pogoda znacznie lepsza niż ostatnio, jak tu byłem. Pamiętacie? Było, był mróz. Widziałem, że się rybka spławiła na środku rzeki. O! Mamy pierwszego, ale niestety nie za wielki. Chodź, kleniku. Wypiął się fajnie. Taki maluszek. Pierwszy jest, niestety. Zbyt duża ryba to nie była. No ale oczywiście mam nadzieję na większe. Powiem wam, że w najbliższym czasie znów wybieram się nad Dunajec. To znaczy chcemy się wstrzelić na pewno jakąś rójkę. No i nie wiadomo, jak to będzie, bo wiecie, jak jest z wyjazdem i z ogarnięciem, żeby wszyscy jakieś tam wolne pracy dostali. Jeszcze żeby trafić na dobrą pogodę i trafić na rójkę, także także będziemy próbować. Na pewno polecimy nad Dunajec. Oczywiście nie chcemy przegapić tego najlepszego czasu, jak rybki zaczną zbierać. No ale różnie może być. Powiem wam, że kilka rzutów i rybki się płoszą. Coraz cwańsze te klenie. Zdarza mi się tu je czasami łowić. I troszeczkę już się nauczyły, że To niekoniecznie taki woblerek to żywa przynęta, więc... Znaczy to żywa ryba. Więc są ostrożni. No dlatego poruszam się w górę rzeki. Podejrzewam, że w dół rzeki marne szanse. O, mamy rybkę. O, najprawdopodobniej ten sam kaliber. Aż się dziwię, bo wobek nie jest taki malutki. Jest <laughs> identyczny. Chodź tutaj. Zobaczcie. Taki baśk. Powiem wam, że jak ostatnim razem tu byłem, to akurat takie się bardzo rzadko trafiały. Brały raczej większe. A powiem wam, że trafiają się już naprawdę fajne kluchy. Nie mówię, że ich jest dużo, ale a siedzą tu klenie takie pod pięć dych na pewno. Oczywiście takim trybem, kiedy podchodzę jakoś na partyzanta i, i gadam do kamery, to ciężko będzie taką rybę przechytrzyć. Ale taki trzydzieści pięć czterdzieści już na pewno by mnie ucieszył. Nie wiem, czy będziecie widzieć, na pewno nie jest za daleko. Dudek właśnie przelatywał, widzę tego ptaszka drugi raz w tym roku. <laughs> Z reguły to widziałem, widywałem te ptaki raz, góra dwa razy w roku. A na przestrzeni ostatniego tygodnia drugi raz widzę ptaszka i to w zupełnie innym miejscu. Także fajnie. Bardzo się cieszę, bo wydaje mi się, że to dość rzadki ptak. Tego kaczki śmigają. Fajnie zawsze o poranku być nad wodą. Dużo dźwięków, których normalnie nie słyszymy, budzącej się przyrody. Na pewno to może nas troszkę odstresować przed, przed ciężkim tygodniem albo przed pracą. Wiecie jak jest. O, było huknięcie. I to takie lepsze troszkę. Na pewno nie była to ryba tej wielkości, jakiej złowiliśmy. Wyżej elegancko rybki się spławiają. Powiem, że muchówka byłaby dzisiaj rewelacyjna. Ja oczywiście przez ten wiatr wiejący w nocy Nawet mi to nie przyszło do głowy. Podchodzimy w zasięg rzutu do rybek, które tutaj zbierają. O, od razu było branie. A jest rybka, ale niestety, niestety mała. No już, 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 przestań. Zobaczcie, taki sam. Troszeczkę może większy. Wszedł. Zobaczcie, kilka rzutów. O, chyba wy tego nie zobaczycie, ale kilka rzutów i rybki już się odsuwają ode mnie. Dość płochliwe. Mm. O, powiem wam, że chyba jaź wyszedł i to piękny. Miał woblera w pysku i go wypluł. Widziałem tą akcję. Tylko nie jestem pewny, czy to jaź, czy kleń. Jeżeli kleń, to na pewno większy. Dajcie rybka. Najprawdopodobniej większa. Ha! Ale jajca, zobaczcie. Co się dzieje. Szczupły zaatakował klenia. Patrzcie się. Nie wiem, czy... <laughs> Zobaczcie, co wyprawia. Dobra. <laughs> Oddawaj. Chodź, kurde. Ale jajca. Zobaczcie się, stoi wkurzony. To gad. Wiecie, puścimy go. On tylko tutaj czeka. Hm. Nie wiedziałem, co się dzieje. Ha. Powiem wam, muszę go puścić. O, poszedł. Ale masakra. <laughs> Niezła akcja. Powiem wam szczerze. W sumie dobrze, że nam wopka nie zaatakował. Pewnie była obcina. Ale fajny szczupak. <laughs> Taki. A powiem wam, ponad pięć dych na pewno. Nie wiedziałem, co się dzieje po braniu. Bo ryba się wydawała mała, a tu nagle bach.
Nie chciał nam <laughs> oddać rybki. No masakra, powiem wam. Ale prawdopodobnie są już potarle. Zaczynają żerować. Dwa razy się rzucał na klenika. Ciekawa sprawa, bo szczupaków też tu jest bardzo mało. A jak widać, jakieś się trafiają. Gdzie można zapolować na niego, ale już po pierwszym maja. Ale często się zdarza, że właśnie szczupak atakuje jakąś rybę na haczyku. A się przestaje naturalnie zachowywać. Co najdziwniejsze, żaden fajniejszy klenik nie chce wziąć. Ostatnio, jak wam mówiłem, jak tutaj byłem bez kamery, to w większości brały fajne ryby. Spore. <laughs> Szczupak. No wy tego pewnie nie widzieliście, ale stał obok w wodzie i czekał chyba, aż wypuszczę rybę. Po prostu nie chciał odpłynąć. No naprawdę wygląda na to, że o wiele chętniej. Wiele lepiej by się dzisiaj muchówka sprawdziła. Ale jeszcze trochę. Woda się ogrzeje i na pewno się wybierzemy z muchą. Szczupak naprawdę był narwany. Widzieliście, nie chciał nam oddać klenia. Mamy kolejnego. Niestety dziś biorą. O, fajnie. Zadziorowe haczyki. Zobaczcie. <laughs> Maluszek. Płyń. No bez zadziorze nie ma problemu. Fajnie się wypina. Z reguły wykonuję większość przynęt na hakach bezzadziorowych. Chyba że mam jakieś haki ze starych zapasów. No to wtedy się przygina zadzior. A oczywiście też się zdarza, że rybka czasem ucieknie, ale już nie o to chodzi. Ostatnio mi się wydawało, że tutaj nie ma maluszków. Bo jeżeli już były brania, to brały takie trzydzieści w górę. Może z jeden się trafił mniejszy.
Teraz te większe mają totalnie gdzieś. Kurde. Szkoda, bo był. I ten na pewno był trochę większy, bo poczułem na kiju. O, kolejny kleksio. Niestety znowu przedszkole. O, fajnie wypił się. O, teraz było ładne uderzenie. A jest. Może troszkę większy. A niestety. Ten sam rocznik. Słuchajcie, dzisiaj biorą tylko o takie o, ho, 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 standardowo. Nie chcę się chcę go wypiąć jakoś w miarę. Cyk. O! Tym razem w końcu mamy. Aha. Już nie mamy. <laughs> Było branie fajne. Niestety ryba spadła, a wobler zaczepił. O, i w końcu mamy kluskę, na jaką czekaliśmy. Miejmy nadzieję, że się tylko rybka nie wypnie. Jest w końcu piękny kleń. A już miałem no bardzo kiepsko zacięty. Ha, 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 chodź. Tu rybko. Ha, zobaczcie. No i piękna klucha. Udało się. Na koniec łowienia. Taki kleksio, ja wiem. trzydzieści pięć centymetrów, może nie. No ale to już fajna ryba i na takie przyjechaliśmy. Ja naprawdę już limit czasowy przekroczyłem, więc muszę uciekać. Dobra, oczywiście mnie całego musiał uciapać. Aż. O, ogarnął się. Już się zawinął. Muszę umyć ręce. Fajnie. No i co? Widzieliście, jak dzisiaj to wyglądało. No, sprzęt standardowy, jak na takie rzeczki. Mały wobek i tak dalej. E, jedna fajna kluska, trochę przedszkola. No i fajny atak szczupaka. Zaatakował nam małego klenika. No i co? E, no tak jak mówię, no jakiegoś szału nie było. Kiedyś tutaj byłem, było sporo fajnych rybek. Dzisiaj było o wiele gorzej. Znaczy praktycznie tylko w przedszkole. Ale też ten w sumie niesprzyjający wiatr, pogoda się troszeczkę zmieniła. Może to jakąś przyczyną było. No co, no jak wam mówiłem, z naszymi planami to wygląda tak, że najprawdopodobniej będziemy próbowali się przyczepić do Niemiec, żeby na sucharka połowić.
Ech, no i miejmy nadzieję, że nam się uda, bo bardzo dużo różnych czynników się musi złożyć. A wszystkim musi się jętka roić. Po drugie jeszcze rybki muszą ją zbierać, żeby można było połowić w miarę skutecznie. Ech, jeśli chodzi o spinning, to powiem wam szczerze, że na razie nic nie planuję. Ależ tu jest nierówno. Masakra. Eee, no nie wiem, no początek sezonu za jakimiś szczupakami, ale to raczej ciężki temat, no widzieliście dzisiaj. Byśmy mieli, niewiele brakowało przełów, prawie dał się w ręce złowić. No nie wiem, czy mnie cokolwiek będziecie słyszeć, bo po prostu jest makabra. Także co, dzisiaj uciekam, kończę i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Hej!